Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Wodzu, witajcie w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Jest nowa aktualizacja, czekam na nowe maszyny, aby móc wam powoli je zacząć prezentować. Więc na początek wyciągniemy pojazd premiowy i w tym przypadku jest to samolot, który mnie bardzo zainteresował. Mianowicie rosyjski bombowiec DBLK, maszyna premium na pierwszej erze. Jednocześnie ciekawostka z drugiej strony, jeśli ktoś by miał robić eventy z wykorzystaniem maszyn właśnie eventowych, no to ten samolot mógłby bardzo pomóc, patrząc na to, że on na 2.0 nosi dwie bomby 1000 kilo. Ogólnie nie jest to coś już takiego niezwykłego, no bo na przykład Junkersy noszą tonowe bomby czy 1800 kilo, ale Junkersy są samolotami bombowcami nurkującymi, poprawka. To jest bombowiec, który ma celownik bombowy, więc jego precyzja jest większa. Poza tym on nie nosi jednej, on nosi dwie duże bomby, a w razie czego można dokonać modyfikacji, żeby nosił inne zestawy. Jak tutaj widzicie, on ma porozkładane sporo tych bomb do wyboru, bo tu mamy w nim możliwość wzięcia bomb 50 kilo, 100 kilo, 250 kilo, 500 kilo i właśnie te tonowe. Ja będę chciał wypróbować tutaj dwa zestawy, który jest lepszy, czy tonowki, czy 500 z 250, bo tutaj mamy dwa zrzuty, a tutaj jest, jak widać, ich już 6. Bomby ogólnie tutaj, jak widać, znajdują się podwieszone, ale też ma luk bombowy w środku. Na początek myślę, że tak by wypróbować te tonowe bomby. Samolot nie posiada w ogóle broni pilota. Mamy tylko i wyłącznie wieżyczki, co jest jeszcze dziwniejsze, bo ten element jest obracany. On się tu obraca. Możliwe, że już zostało to wystarczająco naprawione niż było na devie. Tutaj ten karabin też tak przesuwa się góra-dół. Ten karabin jest najbardziej bezużyteczny jako wieżyczka. No bo efektywniej byłoby z niego korzystać jako z broni pilota. Więc myślę, że wypróbuję ten samolot jednocześnie na trybie lotniczym, jednocześnie na trybie czołgowym, gdzie może siać naprawdę duże spustoszenie.
Ale zanim przejdziemy na pole bitwy, no to zachęcam was, żebyście wbili na Discorda Watanda, projekt, na którym są organizowane różnego typu wydarzenia historyczne, półhistoryczne, czy też po prostu zabawy. Wbijajcie koniecznie, link macie w opisie. A teraz przechodzimy na pole bitwy.
Ale zrespiło i niestety mój nietoperz opada. Postanowiłem wziąć sobie zestaw z 500 i 250, bo na tych klasyfikacjach nie pamiętam, ile tonażu trzeba było na rozwalenie oczywiście bazy i kokpit jest zrobiony, jest dość ciasny. No tutaj taki element ruchomy, ciekawe.
Tego gościa tam niestety nie widzę, jakbym miał przypisane funkcje, żeby obniżyć kamerę z tej perspektywy albo VR-a, ale mam to akurat wyłączone. No ale kokpit wygląda naprawdę ładnie. Wieżyczki, czy już działają? Ta, ale nie strzelają do tyłu. Najgorszy rodzaj obrony, który wali mocno w górę, trochę do przodu, mocno na boki, mocno pod siebie. O, widzę, że nie jestem jedyny, tam też latają te bombowce. Czyli rzuciło każdy na każdego. Mało graczy i tak rzuca każdy na każdego na tych początkowych klasyfikacjach. Luk bombowy to połowa tutaj tego miejsca. Więc setka chyba powinna wystarczyć. Na razie tutaj sobie zamknę. Ogólnie zauważyłem wadę tej konstrukcji już. Jak się leci tak przeciążonym, może to być odczuwalne bardziej na bitwach pancernych, jak ktoś będzie ponownie chciał wrócić z bombami. Ten samolot dość mocno spada. Jak tu widzicie, mam tutaj ustawione 5 stopni. Zrzuciłem bombę, oczywiście to trochę bardziej do góry lecę, ale normalnie to musi być podniesienie aż w taki sposób, bo nie jest w stanie dolecieć. 200 kilo trotylu było potrzebne na zniszczenie bazy, więc to tak naprawdę jedna 250 nawet by wystarczała. Ale najbardziej mnie interesuje to, czy obrona w tym samolocie jest wystarczająca na samoloty, więc trzeba będzie tutaj na tych polecieć. Przy okazji zrzucę bomby na coś po drodze. Widać akurat znajdują się czołgi, umocnienia. Jedna bombka sobie leci. Czołgi mi się tutaj trochę zlepiły z otoczeniem. Tu jest druga, trzecia, zostały mi dwie. Tu widzę jeszcze czołg. Przy okazji pobocznie. O! Już tu przylecieli. Mhm. Ta. Nie wiem, z jakiej broni dostałem, ale z bardzo małej. Chyba z siódemki. I już takie podpalenie. Ponieważ na bazę wystarcza jedna 250, zmieniłem na razie na same 250 i najbardziej zależy mi na sprawdzeniu trochę odporności, bo kurde, to był zbyt fortunny strzał, taki, który od razu mnie podpalił i rozwalił linki prawego skrzydła. Na ci strzelcy za bardzo nie zareagowali. Ja muszę sprawdzić, jak efektywny może być ten samolot w kwestii obrony. Najpierw sobie tak na szybko zrobię bombardowanie dywanowe. Może te czołgi chociaż jakoś uda mi się trafić.
Dwie bomby zostały, to te dwie zrzucę na bazy. Trzy czołgi. Nie bardzo oddało. Baza na lodzie. Coś chyba się popsuło. Tutaj przechodzi góra przez rzekę. Ta baza chyba powinna trochę stać w innym miejscu. Leci jedna bomba, ona chyba powinna wystarczyć. Mam nadzieję. Oj, nie wystarczy. 100 trotylu, chwila. A no tak, one mają 100. Czyli muszę zrzucić jeszcze jedną bombę. Czyli mi się to nie opłaciło, ale przynajmniej widać, to nie zawraca. To nie chce zawrócić. Już 111 by szybciej zawróciła. A jest też w miarę dużym samolotem. Ba, P8 szybko zawraca. To gigant. Który niekiedy z opóźnieniem tam steruje się. Zabrakło, czyli 3 bomby. Czyli jednak te 500 trzeba brać, żeby dwie bazy rozwalić. Kwestia zobaczyć, czy jakiś myśliwiec będzie próbował się rzucić i żeby dało się jakoś przed nim obronić. Najbliżej jest C200. C200 akurat ma ciężkie uzbrojenie. Tam chyba dwunastki już posiada. Ta, już nie mam przestrzału. Strzelcy już nie żyją. Więc w kwestii obrony jest dziadowska. A więc trzeba teraz wypróbować ten bombowiec na realistykach i niestety albo stety na 2.0 Rosjanie nie posiadają żadnego czołgu z lornetką. Dopiero na 2.7. Więc będzie lekko wyzwanie, bo ten samolot aż 800 kosztuje. W przypadku jakbym grał 2.7, on by mógł kosztować pewno do 450, gdyby użyło się lornetki, więc trzeba trochę się pobawić lżejszym sprzętem. Tetrarch zatrzymany. Jeszcze nie. No to trafienie nie dało nic.
Locust rozwalony, Tetrarch tam się akurat pali. O, tutaj trójeczka. Nie mam depresji. Ale na szczęście mnie nie widzi, wszystko jest git na razie. Ta. Typowy rosyjski czołg. Ja tutaj sobie chcę tak od tej strony podjechać, żeby trochę więcej móc zaatakować od boku. Albo też od tyłu. To prawda rzuciło na razie na topkę, ale betek to betek. Jedyna jego duża zaleta to, że jest wąski. I to na daleko. W obecnych realiach War Thundera to dużo nie daje. A trzynastka sobie nieświadoma jedzie. No, to ciekawe. Co ja bym tutaj sobie jeszcze zrobił? Bo ta trzynastka sobie pojechała tam. A, to jest Stewart. O, nawet na flagę nie zdążyłem wjechać. Ale dobra, o to mniej więcej chodziło. O to mniej więcej chodziło, bo mam na samolot. No jeszcze jak latające erki, to może odwrócą uwagę innych myśliwców, które by się pojawiły. Sobie luk otworzę i... Widzę jeden kusz... Dobra, dwa kuszące. Teraz jeszcze trzeci jedzie. Trzeciego nie dam rady trafić. A dobra, tu widzę wcześniej jakiś cel. Może to trafi? LVT. Kuźwa, ta bomba mi aż takie zniszczenie zrobiła, przecież to była tylko 500. Mam naruszony kadłub od dołu, ale mi nie wyświetla tych uszkodzeń. Ale samo zawrócenie to jest masakra. To nie chcę zawrócić. Ja nie wiem. Bombowiec, który zachowuje się gorzej niżeli maszyna strategiczna. A jak będę tak nisko leciał z jeszcze tymi kolejnymi dwiema bombami, to się może źle skończyć. Może Aha, on ma tylko dwa rodzaje klap. No nie za dobrze. Bo gdybym miał klapy na start, to mógłbym minimalnie przyspieszyć sobie zakręt. Dobra, dajesz do góry.
Ten pancer 3, 3, 4. Może dostanie moją bombą. Chociaż to trójka. Tego drugiego nie trafię. No teraz, właśnie, za blisko jestem. Tu te bomby mnie tak naruszyły i to mocno. O, jest, na górkę wjechał typ. Więc może do jutra zdołam zawrócić i spróbować go zbombardować. Gdyby tak naprawdę nie... Za dwie rzeczy w tym samolocie. No bo że strzelcy to rzadko jaki bombowiec ma możliwość bronić się przed samolotami, niestety w War Thunderze. Ale tak, gdyby to umiało skręcać i gdyby tak nie spadało, to to mógłby być naprawdę przegięty samolot, a obecnie to jest takie krówsko. To jakbyśmy dostali Batmana, który jest cały w gipsie na tym stole takim w szpitalu, na kółkach. Nie wiem, jak to się nazywa. Idiota teammate. Ja tu ciebie, kolego, widzę w pancerze. Powinien dostać, czy on zaczął się cofać? Uciekł. Gąsienicy nawet nie dostał. Tam są dwa pojazdy. Ale tę trójkę przynajmniej ktoś zauważył i rozwalił? Nie, ktoś inną rozwalono. Zawracaj, zawracaj. Kurde, no właśnie, żeby tak zawrócić, to ja tak nagle spadam i to strasznie, strasznie nisko. Jakby się tu nosiło to nowe bomby. O, nie trafi to. Przecież ja sam siebie zniszczę tymi bombami. Muszę wrócić na lotnisko. Silniki na szczęście działają, ale wszystko inne padło. Te bomby więcej robią szkody w górę niż na pojazdy, przez co ja jestem strasznie narażony. Teraz może będzie idealny test sprawdzający, jaką efektywną prędkość znoszenia ten samolot ma i jak się rozpędzi. Ma mniej więcej 7 km do pola bitwy. A ja na razie się nie podnoszę z lotniska, a on nie ma klap na start. O-o. O-o. Do góry! Co za kretyn postawił drzewa?
Dookoła lotniska i dalej nie ma drzew, ale na końcu pasa muszą być. Nieco ciaśniejsza mapa, walka taka bardziej korytarzowa. I samoloty na niebie. Jeden dolatuje. Mam nadzieję, że ten P400 zestrzeli tych, co powinien zestrzelić. Oj, chyba P400 będzie zestrzelony. Myśliwiec przyleciał. A przeciwna drużyna w dużym stopniu siedzi tak na respie. Tutaj widzę czołg, samolot. Na razie na mnie nie zwrócił uwagi i oby... Kurde, zwrócił. No właśnie, z siódemki, niemiecki, Messerschmitt, z siódemki. Takie uszkodzenia już mi zrobił. B1 będzie rozwalona. Nie trafiłem tą bombą. Skręcaj, skręcaj. Aha, nie żyją. Ja. Ochrony to nie ma i do zestrzelenia jest zbyt łatwe. Wąskie korytarze, może tym razem uda się prawie dywanowo rozwalić sporo pojazdów. Na razie tak poza tymi na polu to nie widzę nic bardziej interesującego do zbombardowania. A te pojazdy, co są na polu, to one właśnie mogą w każdej chwili po prostu uciec szybko. Teoretycznie tu na strefie B. O! Jeden wyjechał. Ten mnie niestety trafił. To jest problem tego samolotu. Dobra, pelotka rozwalona. Za duża powierzchnia, która nie chce w ogóle zakręcać. Szkoda, że ten tutaj zdołał uciec przed bombą i właśnie, chcę zrobić nawrotkę. Widzimy się w przyszłym stuleciu. Nieważne chodzi o, czy mam uszkodzenie, czy nie, to po prostu jest dziadowskie. To już lepiej używać tych samolotów SB, bo one są strasznie zwrotne, a to... Nawet B-29 tyle czasu nie zakręca. Jedynie co to chyba BV-ka podobnie zakręca, ale BV-ka jest gigantem. Mówię o tym premiowym hydroplanowym bombowcu niemieckim. Oj, działo przeciwlotnicze tam nawala. Tutaj widzę dużą grupę. Luki mam otwarte. Leć, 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 leć.
Może z dwóch rozwalę. Nie, jeden. Innym podrzuciło. Dobra, na lotnisko. Samolot nade mną. Po co strzelce miałby reagować? Bo jest trochę daleko. Wydaje mi się, że lepiej zachować niekiedy jedną bombę i zbombardować końcówkę pasa, żeby rozwalić te drzewa. Cóż, tutaj na tej mapie nie da się sprawdzić, czy dam radę wystartować, ale może jakbym wcelował się tu po prawej stronie pomiędzy tymi drzewami, może bym nie przydzwonił w żadne drzewo, no ale niestety nie idzie tego sprawdzić. Tym razem znacznie szybciej udało się wziąć ten samolot, albo po prostu szybciej mnie zdjęli. I mapa bardzo korytarzowy ma teren. Ludzie zazwyczaj grają w tym obszarze. Dosłownie. Tutaj jak widać pusto. Więc gdybym wziął tonówki, wziąłem 500 i 250. Ciekawe jakie mogłoby być zniszczenie, ale technicznie jeśli uda się robić więcej nalotów, to powiedziałbym, że zestaw z 250 może bardziej oddać. Tylko trzeba dolecieć, a już na mnie leci samolot. Widzę tylko jeden pojazd tutaj jadący. Kurczę, parę widziałem po tamtej stronie. O, strzelec, tak, reaguj! Kurde, strzelec w ogóle nie reaguje. Niech te karabiny trafią. Dobra, tamten jest podpalony. Co nie znaczy, że jest dalej niegroźny. Ja też płonę. Kurde. Nie, to jest kobyła. Nie latająca, niegrywalna praktycznie kobyła. Jak na pierwszej erze udało mi się nabić, bo to ile on wymagał? On wymagał 1,5, 1500, 1600 punktów, żeby się nim zrespić. To aż jest masakra. Ale drużyny przeciwnej ledwo coś tam zostało. Więc wziąłem już te dwie bomby tonowe, żeby to jednocześnie sprawdzić. Ponieważ, no, wątpię, bym dał radę w ogóle zawrócić tym. Chociaż też widzę, że sporo teammateów jest blisko wroga w okolicy A, bo tam tylko opłaca się obecnie lecieć. Chyba żebym zrzucił bombę na B, ale to nie zawrócę już. Na B w ogóle ktoś jeszcze tam działa?
Niby tam jest. Dobra, wezmę, zrzucę tę bombę tutaj. Tutaj widzę dwóch jadących, byłoby super ich zaatakować. No, ta tonówka w tym miejscu w ogóle nie oddała. Tylko kurde, ja tak poleciałem teraz. Gdzie wy jesteście? Kurde, byli pode mną. Zwaliłem. Zwaliłem i to koszmarnie, bo mogłem zniszczyć przynajmniej z dwa pojazdy. Zawracaj, zawracaj. Ten samolot tak chyba jakby w pionie umiał szybciej zawrócić. Dobra, może jednego załatwię. No, jeden został rozwalony. Jakby w pionie szybciej zawracał. Ale poziomie już nie. Powiem wam, że za dobrze gra mi się dzisiaj tymi pierwszoerowymi pojazdami. Mimo tego, że są wszystkie tak papierowe i prawie na jeden strzał, no to jednak mają coś takiego w sobie, że zachęcają do tego, by dłużej jeździć. Ale trzeba polatać nietoperkiem. Coś zajęło B. A ja mam dwie tonowe bomby. I tutaj widzę parę okazji. Trochę za szybko lecę, ale blisko siebie te bomby zrzucę. Dwa pojazdy rozwalone. Mocna maksa! Kuźwa! Karabiny ognia! Przegrzewają mi się i to za bardzo. Gość jeszcze działa w tym samolocie. Ta, poziom zwrotności i uzbrojenia nie ma sobie równych. Ja sobie wrócę spokojnie na bazę, na lotnisko, ale nie dam rady niestety zrzucić kolejnych bomb. Nawet za tamtego typa... Zestrzelenie? Przecież to nie ja go zestrzeliłem. Dziwne. Leci dostawa spóźnionych tonówek. Widziałem, coś tu pojechało w prawo. Ale bardziej... O, chwila, widzę go znowu. Jedna tu, druga tu i można wracać. Za blisko mnie te bomby były.
Naruszenie? No bolesne. Tam przy okazji jeszcze ktoś się odezwał. Tak, jakbym miał z kolejnymi tymi bombami tu zawracać, to jednak byłby problem. Tonówka ma swoją efektywną moc, ale kurde. Samo latanie tym samolotem utrudnia zrzucanie większej liczby bomb pod rząd. Ja, i ten lasek na końcu lotniska. Tu jest pusto. Tu jest pusto. Ale tu ktoś postawił zwalony żywopłot. Ta, zapomniałem, że trzeba zakręcić przed tym żywopłotem. O, dasz. Dajesz, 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 dajesz. Wspinaj się do góry! Podwozie już wciągnięte, więc masz szansę. Chyba się już... tak. No, gdyby nie te drzewa tu na końcu, to tym samolotem z tej mapy dałoby się zawsze startować. Ale przez te drzewa nie. Kusi zrzucić na strefę C. Skoro ją ktoś przyjmuje. O, o. Nie! Co? Podpalił mi prawy silnik, nie trafiając w niego. Aha. I urwało mi to. Psz. Nie, te modele, coś tu jest nie halo. Ja muszę zobaczyć. On nie trafiał mi raczej przednią część lewego silnika. Na pewno. No dobrze, a więc nic więcej dodać, niż więcej ująć. Przy okazji sprawdziłem, no ten samolot nie trafił mi po tej części. On bardziej w strzelca trafiał tam od tyłu. Widać ten... Albo serwery, albo model kolizji jest zepsuty. Ja obstawiam jedno i drugie. Ja się na tym samolocie zawiodłem, bo spodziewałem się, że to może być coś... Okej, trochę topornego w lataniu, ale nie aż tak. Dosłownie P8, czy nawet BV niemiecki pływający jest od tego znacznie zwrotniejszy i lepiej się tym lata. Na tą maszyną niekiedy nawet ciężko jest wystartować z lotniska, ze względu na to, jak krótkie pasy są, więc... Główny problem w tym samolocie to jest to, że ci strzelcy nie mają w ogóle swojej efektywności, no mogą walić w górę i w dół, ale w większości ataki są i tak od tyłu, a moc nie jest wcale taka duża, samolot jest wielki i delikatny o dziwo, non stop jest podpalany. Parę razy też oczywiście są niszczone te jego różne typu elementy, jak właśnie silnik czy liny. Spodziewałem się, że on może być taki no w miarę dobrym bombowcem, a z nim tak naprawdę niekiedy wyjdą dwa przeloty i potem już nie ma szans. Najgorzej jest z tym zawracaniem. To jest jego największa wada. To, że tam te inne elementy idzie znieść, ale to, że on nie jest w stanie nawrócić, to jest istny koszmar i No tak szczerze, jak ktoś na przykład by robił jakieś eventy i dysponuje pojazdami eventowymi tu u Rosjan, to najniższy to jest BA, a potem następną konstrukcją eventową jest dopiero SU. Bo tutaj to są premki, to one się nie liczą. Eventowe to jest to, więc technicznie, jak macie, jeśli jest drzewku, bo niektóre były usuwane, SB tutaj jest lepszy, bo on, no właśnie, 3 bomby 500 kilo może nosić, albo 4 250, gdzie model lotu to jest naprawdę doskonały. Jest jeszcze R2 później, też 4 bomby, chociaż on chyba może nawet więcej nosić. Ta. Może nosić więcej. Jak na 2.3, czy ta też na 2.7, tutaj następne bombowce. Więc ten nietoperz to jest tylko i wyłącznie taka niezbyt efektywna ciekawostka. No dobra, moi drodzy, to tyle. Dajcie znać, co wy sami o tym sądzicie. Zostawcie suba, łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Na razie.